Każdy dzień w ciągu roku jest wspomnieniem jakiegoś świętego, którego Kościół wyniósł do chwały ołtarzy. Kiedy byśmy otwarli kalendarz, to możemy powiedzieć, każdego dnia ktoś ma imieniny. I w przytłaczającej większości te imiona, które tam są w kalendarzu, to są imiona świętych lub błogosławionych. Są rzeczywiście jeszcze imiona takich osób, które nie zostały jeszcze osoby takie wyniesione na ołtarze, ale jest ich naprawdę bardzo niewiele. Nasze imieniny zazwyczaj są w dniu naszego patrona, którego właśnie wtedy czcimy, przyzywamy w modlitwach liturgicznych, także i osobistych. Dzisiejsza uroczystość, uroczystość Wszystkich Świętych, to dzień, w którym wspominamy wszystkich świętych. Dzisiaj święto ma i święty Piotr, i święty Tomasz, i święty Jan Paweł II, i święta Magdalena. Kim zatem są święci? O tym zapewne słyszeliśmy już wielokrotnie. Święty to ten, który został wyniesiony do chwały ołtarzy. To ten, przez którego wstawiennictwo możemy zanosić modlitwy do Boga. Święty to ten, który jest dla nas wzorem do naśladowania. No właśnie, kiedy patrzymy na tych świętych, czasami widzimy tych świętych różnych w aureolach, na obrazkach. Czy zastanawiamy się, czy ten święty, czy ta święta jest dla mnie wzorem, przykładem, czy podążam za tym, co oni robili, mówili, pisali? To byli zwykli ludzie, tacy sami jak my. Jeszcze tak niedawno, ja jeszcze pamiętam takie czasy, takie książki jak Żywoty Świętych, kiedy sięgało się po te książki, kiedy czytało się o świętych. Kiedy, moi drodzy, popatrzymy o niektórych świętych, którzy zostali wyniesieni na ołtarze, to oni sami wspominają, że często czytali, oczywiście tam niektórzy często, niektórzy nie, ale czytali Pismo Święte, czytali tam różne inne rzeczy, ale wielu z nich czytało żywoty świętych. Wielu z nich wpatrzeni byli w tych, którzy żyli przed nimi i osiągnęli świętość. To święci to byli różni ludzie, to byli księża, to byli zakonnicy i to były też i są nadal świeckie osoby, które mogą być w czymś dla nas przykładem. Wydaje mi się, że dzisiaj, jeśli nawet ktoś coś czyta, to mało wchodzimy w żywoty świętych i może się zachwycamy świętymi, może jesteśmy dumni z niektórych świętych. Mamy Jana Pawła II, wielu z nas go pamięta, cieszymy się jego postacią, jesteśmy dumni, że to nasz Polak, święty, wielki, wielki papież, wielki człowiek. Możemy być dumni z siostry Faustyny, możemy powiedzieć, no tak, lubię ojca Pio, te rzeczy, które on robił, czy robi nadal, będąc po drugiej stronie życia, te cuda chociażby namacalne, które tutaj były na ziemi, te jego bilokacje, to takie wszystko wow, no i jesteśmy tym zachwyceni. No ale jakie to ma przełożenie na nasze życie? No my może takich cudów za życia po śmierci nie wiem, ale póki co tak no raczej nie widać, żebyśmy takich ani ja, ani wiele osób robili.
No to cóż tu naśladować, przecież nie potrafimy takich rzeczy robić. Oni potrafili różne rzeczy wielkie robić i cuda, wielkie rzeczy się działy, kiedy oni żyli, no bo byli blisko Pana Boga, bo budowali relacje z tym Panem Bogiem. Ważne to jest, moi drodzy, żeby się oczywiście zachwycić świętym. To jest fajnie, dobrze, ale pytanie, czy próbujemy jakoś tych świętych naśladować, bo święci, wielu z tych, jeszcze raz się powtórzę, wyniesionych na ołtarze, błogosławionych czy świętych, sami odwoływało się, że czytało, poznawało innych świętych. Możemy patrzeć na Jezusa. Jezus, nieosiągalna świętość. Maryja, nieosiągalna świętość. No to mamy świętych takich jak my. Nie jeden święty, zanim został tym świętym, to był, słuchajcie, wielkim grzesznikiem. Nie jeden był większym od nas grzesznikiem. Święty to nie jest ten, który nie upada. Święty to jest ten, który upadając ciągle powstaje i idzie do przodu, ma jakiś cel. Święci, to na razie mówię o tych świętych, które Kościół swoim autorytetem ogłosił, że na pewno są zbawieni, na pewno są w niebie. Ale święty to jest również każdy ten, który cieszy się chwałą nieba, choć wcale nie jest wyniesiony przez beatyfikację czy kanonizację przez Kościół i nie jest na obrazkach z aureolą przedstawiany. Jeśli zatem twoi zmarli dziadkowie, rodzice, znajomi cieszą się oglądaniem Boga w niebie, to oni też są świętymi. Każdy nasz bliski zmarły, który jest w niebie, jest święty. Święty jak Piotr, święty jak święty Mateusz, jak Faustyna. I on też ma dzisiaj swoje święto. Tylko jest taki mały problem, że my nie mamy pewności, czy nasz dziadek, babcia, tata, mama, bliscy są w niebie, w czyśćcu, czy nie daj Boże w piekle. Dlatego dzisiaj w sposób szczególny też przyzywamy orędownictwa tych zbawionych, czyli świętych, prosząc w intencji tych, którzy od nas już odeszli, a nie mamy wiedzy, gdzie są. Po naszej śmierci, moi drodzy, czekają nas dwie ostateczne rzeczy rzeczywistości. Albo niebo, albo piekło. Niebo stan wiecznego, niewyobrażalnego szczęścia, przebywania z Bogiem, albo stan niewyobrażalnego cierpienia, potępienia, czyli piekło. Nie ma innej możliwości. Niebo, czyli świętość, piekło albo potępienie. Oczywiście może być po drodze jeszcze czyściec, ale czyściec nie jest wieczny. Po oczyszczeniu z naszych słabości dusze idą do nieba, gdzie cieszą się oglądaniem oblicza Bożego. I nieważne tu jest, moi drodzy, czy jest ktoś wierzący, czy niewierzący w Boga. Nieważne, czy ja wierzę w niebo, czy wierzę w piekło. Każdy z nas kiedyś stanie przed Bogiem i zda sprawę ze swego życia.
Niektórzy niewierzący mówią, a tam sprawa nieba i piekła, to mnie nie dotyczy, jestem niewierzący. Ale dotyczy go tak samo. To, że ktoś nie wierzy w Pana Boga, albo niektórzy chrześcijanie są tacy, którzy mówią, no niebo tak, ale niebo to ja nie wierzę. Możesz nie wierzyć, ale jest niebo albo piekło. To już nie ma tak, że będzie tak, jak ja wierzyłem. Byłoby najlepiej wierzyć tylko w niebo, bo wtedy byśmy poszli do nieba, bo w to wierzę. Są te dwie rzeczywistości, albo piekło, albo niebo. Zbawienie, mówiąc inaczej, albo potępienia. Świętość, moi drodzy, powinna być celem naszego życia. Świętość powinna być celem naszego życia. My często patrzymy na świętość, może teraz uogólniam, ale właśnie ten święty to jest ten z aureoli, święty to jest ten taki, no, który tam żył, taki był bliski Pana Boga. Ja to w zeszłym roku mówiłem o takiej osobie, która mi kiedyś powiedziała, że taka pani, że ona nie chce być ani świętą, ani nieświętą. Ona nie chce iść do nieba, ani do nie nieba. Nie wiem, czy pamiętacie. Nie ma czegoś takiego jak niebo albo nie niebo, niebo albo piekło. I nie ma jakiejś opcji, czy ja ty chcesz, czy nie chcesz. Powtórzę to trzeci raz. Albo święty, czyli zbawiony, albo potępiony. Więc świętość powinna być naszym celem. O świętości powinniśmy marzyć. Do świętości powinniśmy dążyć. To, żebyśmy osiągnęli tą świętość, czyli niebo, to za to zapłacił Jezus wielką cenę. Po to, żebyśmy mogli wejść do nieba. I nam w tym pomaga Pan Bóg. Do nieba nikt na siłę nas nie wciągnie. Do nieba podąża się codzienną realizacją błogosławieństw, przykazań, drogowskazów, które daje nam Pismo Święte, daje nam Kościół. Oczywiście każdy z nas ma swoje powołanie, każdy z nas ma swoją drogę. Jeden jest księdzem, drugi jest żonaty, jeden jest już wdowcem czy wdową, ktoś jest samotny. Jeden ma taki zawód, drugi ma taki. Jeden ma powołanie, aby się tam opiekować rodziną, a drugi takiego powołania nie ma, tylko ma inne. I my mamy się w tym zrealizować. I nie mamy być tylko w tym dobrzy być, bo też, ale my mamy do tego wszystkiego zaprosić Pana Boga. I do znudzenia będę mówił, pasowałoby do tych, może co w Kościele dzisiaj nie ma, przede wszystkim powiedzieć. Przecież Pan Bóg od nas nie oczekuje tego, żebyśmy, moi drodzy, tutaj byli na przykład w niedzielę cały, cały dzień w Kościele. Które przykazanie mówi? Siedź w Kościele 12 godzin, a potem idź spać. Nie ma takiego przykazania. Pan Bóg oczekuje, abyś święcił dzień pański, czyli powstrzymał się tam od pracy niekoniecznej, ale znalazł dla niego 45 minut czy godzinę maksymalnie. Pan Bóg nie mówi ci, żebyś cały dzień chodził i modlił się. Pomódl się rano, wieczór, westchnij czasami do Pana Boga, pomyśl o Nim. Oczywiście ksiądz czy ktoś powołany, no to więcej tego czasu spędza w kościele, tutaj z Panem Bogiem, w swojej posłudze, bo ma takie powołanie. Ty masz takie, a nie inne powołanie, ale w tym powołaniu Trzeba nam każdemu, czy to ksiądz, czy nie ksiądz, realizować błogosławieństwa, o których słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Realizować przykazania, które nam daje Pan Bóg. I to nie wybiórczo te, które mi pasują. Jakże dzisiaj są takie osoby, którzy mówią tak, żyję, staram się, staram się. Ale na przykład staram się, no piąte przykazanie, no nikogo nie zabiję, ale jak już tam aborcja by mu pasowała, no to ja uważam, że kobieta ma prawo, czy już sobie wybiera. Ja uważam, że to nie najważniejsze iść do kościoła, już przekreślam trzecie przykazanie. Ktoś tam uważa, ale tam nie kradnę, ale tu jest tak, mnie tam kiwią w zakładzie pracy, że ja sobie to muszę wynagrodzić, jak to niektórzy mówią, wyrównać. Czyli swoja interpretacja gdzieś tam przykazań jest. Oczywiście my jesteśmy ludźmi i święci byli zwykłymi ludźmi, takie jak my jesteśmy, grzeszyli, upadali, byli wielkimi grzesznikami. Ale pytanie, czy ja chcę wyjść z tych naszych grzechów, czy ja chcę coraz bardziej być blisko Pana Boga, budować z Nim relacje, czy też nie. Czy jest taki konstans? Naszym celem jest uświęcenie i niebo. To właśnie Ewangelia dzisiejsza mówi nam o błogosławieństwach. Piękne słowa. Błogosławiony znaczy szczęśliwy. Szczęśliwy ubogi w duchu, szczęśliwy dostrzegający swoje słabości, grzechy, smucący się z powodu swoich grzechów. Czy my się smucimy z powodu swoich słabości, może do których wracamy? Może niektórzy się spowiadają i smucą się, a może niektórzy, znam takich, którzy mówią, a wyspowiadam się. Problemu nie widzi, że popełni jakiś, a wyspowiadam się i będzie okej. A czy widzisz z tego powodu jakiś smutek? Czy jakiś żal z tego powodu, że no jednak chciałbym inaczej, a mi to nie wychodzi? Smutek z powodu grzechów moich, że obrażam Pana Boga. Bo i Pan Bóg tak mi wybaczy. Szczęśliwi cisi, pokorni, szczęśliwi, którzy łakną, pragną sprawiedliwości, szczęśliwi miłosierni, szczęśliwi czystego serca. Czy mi zależy na tym, by moje serce było czyste w mowie, w uczynku, w czynie? Może różnie wyjść, ale czy mi zależy, żeby to było czyste serce? Szczęśliwi, którzy wprowadzają pokój. I tu nie chodzi o pokój gdzieś tam daleki na Ukrainie, choć też jeśli byśmy mogli, to też powinniśmy się przyczynić, no ale niewiele tam możemy zrobić w tej materii. Tu chodzi o pokój mojego serca, pokój w otoczeniu, w którym przebywam, w środowisku, rodzinie. Czy wprowadzam ten pokój? Szczęśliwi, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Czy tak czasem jest u mnie? Czy szczęśliwi ci, którzy cierpią prześladowanie ze względu na swe przekonania religijne? Szczęśliwi ci, którym urągają, wyśmiewają, że są nawiedzeni, że są pobożni, że są święci. Ileż katolik od katolika może usłyszeć, nie bądź takim świętym.
Albo ze szkoły mogę powiedzieć, niektórzy, nie o wszystkich, ale śmieje się czasem jeden z drugim, ty idziesz do kościoła na mszę, ja nie chodzę. Albo, że tak wspomnę o bierzmowaniu, choć to troszkę inne zbocze z tematu, ale kiedy mówię teraz o bierzmowaniu i niektórzy uczniowie mnie pytają, a na ilu mszach niedzielnych trzeba być, żeby iść do bierzmowania? Ja mówię, no na wszystkich. Oj, to ja nie, to ja do bierzmowania nie idę. Oczywiście można zastanowić się, na ilu różańcach powinien taki kandydat być, na ilu majówkach. To nie jest grzech, jak ktoś nie przyjdzie, ale na ilu może być, czy na wszystkich, czy na połowie, czy na 1/3. A tu niektórzy pytają, no jaka ta droga jest do nieba? Ktoś pyta, ile mam razy przyjść w ciągu roku na mszę świętą niedzielną? To nie jest budowania drogi do świętości, bo pamiętaj, abyś dzień święty święcił. To jest, moi drodzy, przykazanie, które dotyczy każdej niedzieli. A inne przykazania dotyczą każdego dnia. Czy my budujemy tutaj na ziemi swoją przyszłość w niebie? Przykazanie miłości Boga i bliźniego. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, swego sił, swoich umysłu, swego, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest przykazanie miłości, o które zapytali Jezusa, które przykazanie jest najważniejsze, pierwsze, piąte czy dziesiąte. A On dał taką definicję. Kiedyś o tym już wspominałem, ale powtórzę, jeszcze będę powtarzał. Zauważcie, tu nie ma powiedziane, będziesz miłował z całego serca swoje dziecko, swojego męża, swojego wnusia, swojego coś tam, a Boga jak siebie samego. Tu jest jednak inaczej. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, sił swojego umysłu swego, a bliźniego swego jak siebie samego. Kochać Pana Boga, czyli starać się żyć. To nie chodzi o to, żeby tu być cały czas w Kościele, już to mówiłem na początku, ale starać się żyć blisko w relacji z Nim. Pan Bóg powiedział nam, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg przygotował tym, którzy cieszyć się będą niebem. Warto tak żyć, aby tam kiedyś być. Warto każdego dnia myśleć o swojej wieczności, myśleć o swojej świętości, bo święty to jest ten, który jest w niebie. Warto czasami myśleć o swojej przyszłości. Od tej teraźniejszości naszej zależy wieczność. Zapewne prawie każdy z nas ma świętego patrona z chrztu, a na pewno takiego ma z bierzmowania. Święci patronowie są naszymi orędownikami przed Bogiem. Pamiętajmy też o naszych patronach świętych i módlmy się przez ich wstawiennictwo o to, abyśmy i my kiedyś mogli cieszyć się przebywaniem z Bogiem w niebie. Dzisiaj przeżywamy wielką radość z powodu wielkiej rzeszy naszych poprzedników, którzy cieszą się niebem. Przyzywając ich orędownictwa, żyjmy tak, abyśmy kiedyś do nich mogli dołączyć. Amen.